Są w Polsce miasta jak dynie, ogromne i puste w środku, a życie toczy się w gminie za parawanem opłotków. Stolice nocą świecą, jak wigilijne jodły. Nuda miedzą się wlecze,
Jak grosz do głodnych. Ostra kosa, kosa ostra, drży z obawy każda wioska. Trwa w kłopotach miast ciemnota, nie pomoże nawet rota. Ostra kosa, kosa ostra, to topora młodsza siostra, to satyry, lśniący lancet, na kaganiec i na pancerz. Nic nie jest tym, czym jest, to tylko wielkie udawanie, ocean niczym próżny gest. Gdy rzeka stanie na marginesie życia szpanu, z dala od rampy, zgiełku miast, prowincjonalnie, niebanalnie wróżymy z gwiazd. Ostra kosa, kosa ostra, na kręgosłup chwiejność postaw, kosy w górę, drzewce w dłoni, jednych żywić, innych bronić. Ostra kosa, kosa ostra, nieuchronna wola boska, na pochybel, na parlament i na wieki wieków. Kosa ostra!
Urodziłem się na pograniczu Warmii i Mazur, nędzy i ubóstwa. Noszę nazwisko Grunwald, co dla mojego ojca, Polaka, było symbolem sukcesu.
Dla matki, Niemki, klęski. Łączę w sobie pruską dokładność ze słowiańskim lenistwem. Od dziecka marzyłem, aby zostać artystą. Chętnie kabaretowym, bo lubię jaja, choćby te kukułcze. Nazwisko Grunwald przysporzyło mi wiele kłopotów już w szkole.
Jakie zwierzęta brały udział w bitwie pod Grunwaldem?
tysiąc czterysta dziesięć.
Dzisiaj w szkole na biologii czytaliśmy o dziobakach, które żyją sobie cicho gdzieś na australijskich szlakach. To jest takie dziwne zwierzę, bardzo dziwne, mówiąc szczerze, bo dziobaki chociaż taki mają dzioby tak jak ptaki. Lecz ja znam jeden wyjątek, w szkole pośród dzieci tłumu żyje dziobak z ludzką twarzą i w dodatku bez rozumu. Dziobu nie ma, lecz wciąż dziobie, jeśli myśli, to o sobie, a na lekcji z palcem w górę recytuje nawet bzdurę. Dziobu nie ma, lecz wciąż dziobie, jeśli myśli, to o sobie, a na lekcji z palcem w górę recytuje nawet bzdurę. Nikt nie lubi tu dziobaka, bo to jest natura taka, że niczego nie rozumie, ale za to wszystko umie. Dziobu nie ma, lecz wciąż dziobie, jeśli myśli, to o sobie, a na lekcji z palcem w górę recytuje nawet bzdurę. Dziobu nie ma, lecz wciąż dziobie, jeśli myśli, to o sobie, A na lekcji z palcem w górę recytuje nawet bzdurę.
Zośka, moja pierwsza miłość. Byłem zbyt nieśmiały, by ją wyznać i zbyt naiwny, żeby zapomnieć. Zresztą i tak źle skończyła.
Była raz na wsi zwykła se dziewczyna, nie żeby brzydka, ale też nie piękna. Miała złą matkę i złego ojczyma. Życie jej w domu to była gehenna. Matka kochała bardzo swego gacha, zapominała, że ma córkę swą. Ojczym po pracy zalewał robaka, a gdy powracał, obie do krwi bił. Co lepsze kąski ta okropna matka swemu miłemu zawsze oddawała. Zośce została zwykle cienka zupa, biedna dziewczyna całe dnie płakała. <laughs> Ani się ubrać, ani wyjść na disco, wszystkie chłopaki ją ignorowały. Dziurawa kiecka i to było wszystko, na co stać było biedne dziewczynisko. Aż dnia pięknego podjechał z fasonem gość z dalekiego, bogatego kraju. Dostrzegł, pokochał nasze dziewczę młode, zabrał ją z domu, miał wywieźć do raju. I pojechała w świat tam żyć bogato, zażywać dobra i miłych luksusów. Lecz nie wiedziała, że to sen jest tylko, że da jej życie dużo ciężkich batów. Ten wymarzony i piękny kawaler był sutenerem w małym brudnym pubie. Miał kilka nędznych, zaniedbanych kwater, a w każdej jednej głupią polską babę.
Po wyjeździe Zośki z żalu przez tydzień nic nie jadłem. Była moim pierwszym marzeniem, które po prostu udało się na eksport.
Tak tu ponuro, jesień za oknem, mógłby pan chyba mnie przytulić. Bębnienie deszczu jest okropne i te zamglone twarze ulic, a panu ciągle żarcie w głowie. Może by pan mnie pocałował? Pan milczy, żując chleb razowy, pod lampą brzęczy jakiś owad. Na dworze dzisiaj tak ohydnie, chyba zostanę u pana na noc. Sól? Proszę bardzo, pan znów je? Od paru godzin wciąż to samo. Dostojna cisza w szumie deszczu, słychać, jak pije pan herbatę. Sałatka? Bardzo proszę. Jeszcze? Dobrze, że nie jest pan żonaty. Gorąco można się rozebrać. Chyba przemokła mi sukienka. Tak pana dziwią moje żebra? Już taka jestem, niezbyt piękna. Pan nagle się ożywił, nawet odstawił pan herbatę. Och, jakie ma pan zimne ręce. Proszę ostrożnie, już nie lato.
Gdzie są te niegdysiejsze śniegi? Batem się zmieniało biegi, człek paliwo młócił cepem, żył ciut wolniej i ciut lepiej. I kto nam dał dwudziesty wiek? Cieła wieku, cieła wiek. A więc taki włazi w rzęcha i świat cały w jego rękach. I dokąd się tak spieszysz, bracie? Ludzie, przed czym uciekacie? Czy zła ta ziemia, co was nosi? Czy aż tak pilno wam do bozi? Las jest gęsty, szosa goła, gdzie pędzicie, nikt nie woła. No a jak tak pomyśleć dobrze, każdy zdąży na swój pogrzeb. Spojrzy pod się, chłopie drogi, te w zaniku to są nogi. Daj im szansę, okaż łaskę, przejdź się polem, przejdź się laskiem, a być może w złej potrzebie dojdziesz na nich aż do siebie, ale taki włazi w rzęcha i świat cały w jego rękach. I dokąd się tak spieszysz, bracie? Ludzie, przed czym uciekacie? Czy zła ta ziemia, co was nosi? Czy aż tak pilno wam do bozi? Las jest gęsty, szosa goła, gdzie pędzicie, nikt nie woła. No a jak tak pomyśleć dobrze, każdy zdąży na swój pogrzeb.
Mnie się udało. Byłem więcej nastawiony konsumpcyjnie do jedzenia niż do życia. Heniek nie miał takiego szczęścia.
Taka kobieta w naszych czasach, no, to ona ma dobrze. Dlaczego? Hmm. No na przykład dawniej to się męczyły babiny z tym praniem, kijankami mężowskie koszule okładały. No to akurat do dziś się nie zmieniło. Ale jeżeli chodzi o pranie samej koszuli, znaczy się bez męża, no, to kobiety teraz mają automaty. Heniek!
No właśnie, automat. Automat bierze i pierze. A ja na kawę. No chyba, że się ten Heniek! Znaczy się ten automat zepsuje. To kobieta znowu musi sięgnąć po kijanki albo mu wlać trochę kalorii. No ale taka kobieta w naszych czasach, to ona ma bardzo dobrze. No znowu na jedzenie to ona dużo pieniędzy nie wydaje. No sama widziałam w telewizji. Którą kobietę w sklepie zaczepią, to każda tylko margarynkę, bez cholesterolu i pieczywko. No, czasem w rozrzutności najwyżej z obu stron posmaruje. Jak się taka rodzinka tej margaryny z chlebkiem nafutruje, to kobieta nie wie, co z pieniądzem zrobić. No tak, a po takiej wyżerce to i zmywać nawet nie musi. No teraz zresztą zmywa zwykły płyn. Heniek! A ile talerzyków zmył dziś zwykły płyn?
Wszystkie.
No, jego szczęście. Reklamy nie kłamią. Tak. Ale taka kobieta w naszych czasach to ona ma dobrze. No na przykład tak, w sobotę to ona tylko takiego pana z butelki wypuszcza. No i tak jej chałupę wyglancuje. No, a jak już się ten domestenos rzuci na łazienkę, no to zarazki to wybije. No i no huk. No. Tak, no ja tak sobie myślę, że to wszystko to prawda, co w tych reklamach mówią. Tylko te, no te wynalazki to mają jedną wadę. No jaki Heniek! No jaki Heniek nie przypilnuje, no to ni cholery nie chcą robić.
Brudne gary, nieskończone pranie i ostatnia stówa do pierwszego. Jeszcze dziecku odrobić zadanie i koszulę wyprasować w biegu. Znów zakupy, pełne torby, siatki. Jeszcze buty do naprawy zanieść. Potem skoczyć po sól do sąsiadki i usmażyć placki ziemniaczane. A późną nocą w ciepłej poduszce chyłkiem dopadną cię marzenia. Książę zrodzi się z Heniuśka, trabant w karoce się przemienia.
Dobre wróżki wyczarują garnitur, taki piękny prosto od Diora. Chłopaki z zazdrości pękną, gdy zobaczą mnie wieczorną porą. A nazajutrz znów nowe problemy. Późna jesień, już zima za pasem. Nowy płaszczyk trzeba małemu. Tylko za co, gdy wciąż mało kasy? Jak kopciuszek spraw codziennych grochu. Trzeba odsiać ważne i nieważne. I jak co dzień zestarzeć się trochę i na życie popatrzeć poważnie.
Pociąg osobowy z Ełku do Warszawy Zachodniej przez Olsztyn Działdowo wjedzie na tor przy peronie pierwszym.
Nie wyjeżdżaj, Maryśka, do miasta, nie zostawiaj mnie tutaj samego. Czyżby było ci na wsi za ciasno, a tam może cię spotkać co złego. Nie wyjeżdżaj, Maryśka, do miasta, przecież to tylko życia atrapa. Dobra z ciebie na żonę niewiasta, ja bez ciebie uschnę jak szczapa. Wiem, że na wsi nie zawsze jest fajnie, wiem, że krowy, że świnie, że drób, że miast siedzieć wygodnie w kawiarni, tylko fartuch, dzieciaki i żłób. Nie wyjeżdżaj, Maryśka, do miasta, nie zostawiaj mnie tutaj samego. Czyżby było ci na wsi za ciasno, a tam może cię spotkać co złego. Tutaj świeże powietrze i woda, tutaj pola i lasy i zdrój, chociaż tam mnóstwo sklepów i moda. Nie zostawiaj mnie, skarbie ty mój. Nie wyjeżdżaj, Maryśka, do miasta, przecież to tylko życia atrapa. Dobra z ciebie na żonę niewiasta, ja bez ciebie uschnę jak szczapa. Wiem, że na wsi nie zawsze jest fajnie, wiem, że krowy, że świnie, że drób, że miast siedzieć wygodnie w kawiarni, tylko fartuch, dzieciaki i żłób. Nie wyjeżdżaj, Maryśka, do miasta, nie zostawiaj mnie tutaj samego. Czyżby było ci na wsi za ciasno, a tam może cię spotkać co złego.
Tutaj świeże powietrze i woda, tutaj pola i lasy i zdrój, chociaż tam mnóstwo sklepów i moda. Nie zostawiaj mnie, skarbie ty mój. Nie wyjeżdżaj, Maryśka, do miasta, nie zostawiaj mnie tutaj samego. Czyżby było ci na wsi za ciasno, a tam może cię spotkać co złego. Jeśli chcesz, dam ci willę w prezencie, a w niej studio wideo otworzę. Tylko nie mów mnie więcej o mieście, bo ci zara Maryśka przyłożę. Nie wyjeżdżaj, Maryśka, do miasta.
Dosyć, dosyć już mam wszystkiego. Krach gospodarczy czuję. Nie przewidziałem tego. Inwentarz mi strajkuje. Krasula, no żuć przestała, cycki pozwiązywała, na ustrój zad wypięła i się po prostu wzdęła. Przy żłobie, obok żony, złorzeczy byk wkurzony, łypały ślepia chore. Rozwalę tę oborę i wszystko rozpierdaczę, jak tylko tu zobaczę. Sztucznego byka jeszcze, to ja go tu popieszczę. Gęsi się indyczyły, kaczki szaro gęsiły. Perliczki zaś skrzeczały, że przydział mają mały. To zdziwił mnie protest wieprzy. Nigdy się nie polepszy, jak będą całe życie ci sami przy korycie. Wnioskuje ród barani, usunąć z władzy drani, a na początek tryka, tego starego pryka. Takiego nie wypada mieć przewodnika stada, bo wszystkie prawie owce sprowadził na manowce. Gniady, gniady, no wiesz który, z zasad wyzuty, na cztery nogi kuty, głodówkę podjął z rana, nie rusza owsa, siana i tylko rży przez zęby. Chce przydział na otręby. Kurniku, kurcze blade, zastałem barykadę. Kur wręczył mi instrukcję. Skończyłem już produkcję, nie będą moje kury nadwyrężały dziury, nie będą wciąż gnakały, kloaki rozdzierały.
Jedyny, który wcale nie formułował żale, był mój osiołek głuchy, poczciwy kłapołuchy. No, nawet się nie zdziwiłem. Wie dziecko i dorosły, że u nas teraz tylko nie protestują osły. Ej.
I tak oto, żyjąc na przełomie dwóch epok, żadna nie przyniosła mi satysfakcji. W tej pierwszej troszczono się o życie zakończone. Dziś o poczęte. Więc swoje życie musiałem zadbać sam. Zakręty, które przeżyłem po drodze i marzenia dodały mi siły. Mam własną firmę, przyjaciół i bez urazy. Do nikogo ni cienia pretensji.
Żyć nam przyszło w złym układzie odniesienia. Rzeczywistość z chwili w chwilę jest straszniejsza. Coraz rzadziej nam spełniają się marzenia i ozonu w górze warstwa coraz mniejsza. Starsi mówią, chyba będzie koniec świata, ale jakoś nie mówili na M T V. Po ulicy jakiś maniak goły lata, ale dzisiaj to nikogo już nie dziwi. Byle do przodu, byle szmalu przybywało. Mniejsza o innych, mniejsza też o swoje ciało. Bóg to zrozumie, lecz póki co się życie toczy. A Mercedes, co ma sąsiad, wciąż dźga w oczy. Młodą mamy w naszym landzie demokrację. Młodych walka też nie wyszła nam na marne. Młodą marchew więc zjadamy na kolację. Coraz młodsze posiadamy też ciężarne. Ale ludzie, my musimy być szczęśliwi. No przez szybę choć popatrzmy, co jest w sklepie. Chipsy, flipsy, pasta, kiwi, but ożywi. Kolorowiej nam się przecież biedę klepie.
Byle do przodu, byle szmalu przybywało. Mniejsza o innych, mniejsza też o swoje ciało. Bóg to zrozumie, lecz póki co się życie toczy. A Mercedes, co ma sąsiad, wciąż dźga w oczy. Panie Boże, wiem, że patrzysz gdzieś zza chmurki. Na każdego dzierżysz w dłoni czarne teczki. Pobłażliwiej proszę spojrzeć na te bzdury, które czynią w twoim kraju twe owieczki. Widzisz, Panie, tam u ciebie jest porządek, no a u nas trochę brudno się zrobiło. Tu do serca to się trafia przez żołądek. Bardziej ziemsko się pojmuje słowo miłość. Byle do przodu, byle szmalu przybywało. Mniejsza o innych, mniejsza też o swoje ciało. Bóg to zrozumie, lecz póki co się życie toczy. A Mercedes, co ma sąsiad, wciąż dźga w oczy. Byle do przodu, byle szmalu przybywało. Mniejsza o innych, mniejsza też o swoje ciało.